Witajcie w trzeciej części filmiku Sweterek raglanem. W tej części pokażę Wam, jak skończyć rękawki, tak aby wyglądały tak jak u mnie, czyli wersja krótki rękaw, ale pokażę również, jak zrobić i jak kontynuować ten rękaw, jeżeli ktoś z Was chce, chciałby sobie zrobić sweterek z rękawem długim. Tak wygląda to u mnie. Zobaczcie. I już zaraz przejdziemy do tego, jak zrobić i jak zakończyć rękaw. Zaczęłam tutaj już sobie dziergać rękaw długi. Zrobiłam to po to, aby pokazać Wam za chwilę, jak kontynuować ten rękaw krótki, aby powstał długi rękaw. Ale wiem, że niektóre z Was chcą zrobić sobie bluzeczkę taką jak ja, czyli z rękawem krótkim. I teraz pokażę Wam, jak to zrobić, jak zakończyć te rękawki. W pierwszej albo drugiej części filmiku oddzielaliśmy sobie rękawy i te oczka nawlekałam na tą nitkę pomocniczą. Teraz te oczka nabierzemy z powrotem na drut. Po prostu będę się wbijać w każde oczko, w środek i przeciągnę je z powrotem na drut, po to, aby właśnie wykończyć tą bluzeczkę, aby zakończyć rękawki. I na tym rękawku z tej strony pokażę Wam, jak zrobić rękaw krótki, a za chwilę na tym drugim, którego mam już spory kawałek, pokażę Wam i powiem, jak kontynuować, aby powstał rękaw długi w tej bluzeczce. Wiem również, że wiele z Was ma tą bluzeczkę już gotową. Mówiłam to też w pierwszej części filmiku. Jeżeli ktoś potrafi już trochę robić na drutach, orientuje się, po pierwszej części mógł tą bluzeczkę spokojnie zrobić do końca sam. Jednak wiem, że są osoby, którym ten filmik jest również potrzebny. Zresztą obiecałam, że będzie filmik na całą bluzeczkę.
Dlatego powstaje ta trzecia, ostatnia część. Już mam prawie wszystkie oczka tutaj z powrotem na drucie. To ostatnie jest troszkę ciężko złapać, ale o, widzicie? Pod każdą trzeba się wbić, wszędzie tam, gdzie jest zielona, u mnie w moim wypadku zielona włóczka. Mam już z powrotem wszystkie oczka na moim drucie. Teraz mogę wyciągnąć już tą włóczkę i już będziemy kontynuować i wykańczać rękawek, tak aby powstał krótki rękawek jak u mnie. Tutaj macie pewnie podobnie jak ja taką część, gdzie nie ma oczek. Zaraz to wszystko naprawimy i zaraz na całym obwodzie będą oczka. Trzeba przywiązać sobie włóczkę. Przydałoby mi się szydełko, ale spróbuję to zrobić. Po prostu przekładam sobie włóczkę przez oczko i zawiązuję ją na supełek. W tej bluzce jest tak niewiele supełków, że ten jeden nie będzie nam w niczym przeszkadzał. Później będzie go można ładnie wykończyć. Mam już włóczkę. Co teraz? Teraz chcemy zlikwidować to miejsce, w którym nie ma oczek. I w tym celu tutaj na tym brzegu dobiorę sobie kilka oczek. I teraz uwaga, w zależności od tego, jak jesteście zbudowane, jakiej wielkości robicie tą bluzkę, tych oczek możecie nabrać różną liczbę, w zależności od tego, jaka to jest włóczka. Ja nabiorę tutaj jeden, dwa. Trzecie oczko będzie tutaj, gdzie mam to oczko prawe. Trzy. Chcę złapać się pod dwie niteczki. I z tej strony też nabiorę jeszcze dwa oczka. Cztery i pięć. Nabrałam sobie pięć oczek w tym miejscu, gdzie była ta luźna dzianinka. I teraz już mogę robić dalej mój rękawek. Ten rękawek teraz to nic inne, nic innego jak oczka prawe. Po prostu przerobię trzy rzędy, bo tak mam tutaj, trzy rzędy oczkami prawymi. No i ja już przerobiłam te kilka rzędów. Zobaczcie. Tak wygląda okolica mojej pachy. Wszystko już jest ładnie połączone. Jeszcze tylko powinnam dojechać ten rządek tutaj do końca, czyli koniec jest w tym momencie i już można byłoby zamykać sobie oczka i powstałby rękaw identyczny jak mam tutaj. Czyli podsumowując, dobrałam oczka w tym miejscu, gdzie brakowało. Nabrałam ich w sumie pięć. Zrobiłam kilka rzędów oczek prawych i zakończyłam robótkę, gdyż chciałam, aby utworzył mi się tutaj ten ozdobny rulonik, taki sam jak mam przy dekolcie. I to jest wersja na rękaw takiego typu, jak ja mam, czyli zupełnie króciutki. Można pociągnąć jeszcze kilka rzędów i zrobić na przykład ściągacz, tak aby mieć rękaw do łokcia na przykład.
I tak wtedy to będzie wyglądało. Wersja z krótkim rękawkiem. Mówiłam Wam też, że pokażę Wam wersję z rękawem długim. W tym celu zrobiłam już kawałek rękawka, aby o nim opowiedzieć. Muszę tylko zobaczyć, czy dobrze to widać. Tak. Zrobiłam tu to samo, co tam. Czyli tutaj dobrałam sobie w tym miejscu, gdzie nie było oczka i zaczęłam robić samymi oczkami prawymi. Zrobiłam tutaj piętnaście rzędów oczek prawych przy mojej włóczce. Oczywiście wiem też, że robicie różnym ro-, ro-, rodzajem włóczek, włóczkami grubszymi, cieńszymi, gruta-, drutami grubszymi, cieńszymi. To też trzeba oczywiście dopasować do siebie. Ja tutaj mówię na moim przykładzie. Więc zrobiłam te piętnaście rzędów oczek prawych mojego rękawa i zaczęłam powolutku go zwężać. Jak zwężamy rękaw? Jak ja to robię? Oczywiście sposobów może być, jest wiele. Każdy z Was też może zrobić to swoim sposobem. Ten filmik jest szczególnie dla tych, którzy jeszcze mają problem ze zrobieniem samemu takiej bluzeczki, dlatego pokazuję to mniej więcej krok po kroku. Tutaj był ten mój piętnasty rząd. Co zrobiłam dalej? Wydzieliłam sobie środek. Środek to jest mojego rękawa, to jest to miejsce, gdzie tutaj w bluzeczce mam to oczko prawe. Czyli po prostu wydzieliłam sobie środek. I zaczęłam troszeczkę zmniejszać rękaw. Jak ja zmniejszam ten rękaw i co ile rzędów, już teraz Wam pokazuję i poopowiadam. Mam wydzielony środek, czyli to moje środkowe oczko od spodu w rękawku. To jest to oczko. Ja po prostu to wiem. Możecie sobie też w trakcie założyć marker. Warto wcześniej, jeżeli robicie długi rękaw, właśnie ten środek wyznaczyć, czyli to jest u mnie to oczko tutaj. Po piętnastym rządku z dwóch stron co cztery rzędy zamykam po dwa oczka, czyli tutaj zamknęłam dwa, przerobiłam dwa razem ze skłonem w lewo, dwa razem ze skłonem w prawo, po czterech rzędach znowu, po czterech znowu, po czterech znowu i akurat jest ten moment, gdzie znowu będę te oczka zmniejszać i robić dwa razem ze skłonem w lewo i później dwa razem ze skłonem w prawo i u mnie przedziela je trzy oczka. Nie chciałam, aby to było tak bardzo przy sobie. Oczywiście tutaj też wszystko jest dowolne. O, muszę jeszcze dowiązać sobie włóczkę. Zrobię na razie tylko taki zwykły supełek. A może od razu przy okazji pokażę Wam, jak ja zawiązuję włóczki, aby nie było dużego supełka. I jeszcze raz. Dwie końcówki mam za sobą. Tą nakładam na wierzch i robię takie pojedyncze związanie. I teraz tą włóczkę z lewej ręki mam znowu na wierzchu i wtedy mi wyjdzie podwójne wiązanie. Mogę je mocno ściągnąć, skrócić zupełnie te końcówki i wiem, że ta włóczka mi się nie... Zobaczcie, nic się z nią nie stanie. Można to skrócić jeszcze mocniej, ale nie o tym mieliśmy mówić teraz. Mam centralny punkt mojego rękawa od spodu i będę robić dwa oczka razem, najpierw ze skłonem w lewo, czyli musicie te dwa oczka razem To będą, tu jest mój punkt centralny, czyli to czwarte oczko, czyli musicie złapać trzecie i drugie oczko. Oczywiście trzeba je odwrócić razem. Później mam trzy oczka przerwy. Tu jest to centralne i znowu dwa oczka razem. I w ten sposób znowu rękawek zwęził mi się o dwa oczka i ta linia idzie cały czas. Możecie też przedzielić tylko jednym prawym oczkiem. To naprawdę, to wszystko zależy tylko od Was. Ja Wam pokazuję tutaj jedną z możliwości, a Wy już robicie jak Wam wygodniej. Co dalej? Dalej robię znowu trzy rzędy samych oczek prawych i na czwartym rządku znowu w momencie, gdy dochodzę do czwartego oczka, przy moim oczku centralnym, tutaj nie mam markera, robię identycznie jak robiłam teraz. I tak robicie rękaw na taką długość, jak Wam odpowiada, w trakcie mierząc, czy już na przykład nie macie za dużo tych oczek zgubionych. Może okazać się, że w Waszym przypadku trzeba na przykład te oczka gubić co cztery, pięć rzędów. To jest sweterek, który mierzymy w trakcie, który każdy zrobi na siebie. Ja tutaj opowiadam tylko o mojej wersji. Jeżeli robicie podobną włóczką, podobnymi drutami, czyli podobnie jak ja, macie już gotowe podpowiedzi. Tak kontynuujemy do, do końca rękawka. Wykończyć go można ściągaczem, tak jak mam tutaj. Wykończyć go można ściegiem francuskim. Wykończyć go można na surowo, czyli po prostu tak jak tutaj, żeby zrobił się Wam rulonik. To też jest bardzo ładne. Mam też kilka bluzeczek właśnie w ten sposób wykończonych. Ja lubię ten sposób. To też zależy wszystko od Was. Tą bluzeczkę oczywiście można dopasowywać do siebie, modyfikować, wykańczać po swojemu. Zobaczcie, ja tutaj też przecież mam ściągacz, a nie dekolt taki jak tutaj, dlatego pokazywałam Wersję taką i wersję taką, żebyście mogli to wszystko dopasować do siebie. Mam nadzieję, że zrozumiale opowiedziałam Wam o tym, jak zrobić ten rękaw krótki, bądź kontynuować tak, aby powstał rękaw długi. Mam nadzieję, że sobie z tym poradzicie. Robimy ten sweterek wspólnie w grupie Druty od początku. Chętnych zapraszam. Robimy tam nie tylko ten sweterek, ale uczymy się ogólnie dziergać na drutach w bardzo miłej atmosferze. W tym filmiku to już wszystko. Szykujcie się, niedługo powstanie kolejny projekt, kolejny filmik. Jeszcze w tej, w tej chwili to jest niespodzianka. Mam nadzieję, że dołączycie tak licznie jak do tego sweterka. Za dzisiaj Wam dziękuję. Jeżeli podobał Wam się filmik, łapka w górę. Jeżeli coś jest niezrozumiałe, piszcie komentarze, postaram się na wszystkie odpowiedzieć, bądź pytajcie na grupie. I co? Widzimy się w kolejnych filmikach.